W 1988 roku na ekrany kin weszła komedia z Tomem Hanksem zatytułowana Big, u nas znana jako Duży, opowiadająca o młodym chłopcu, który wypowiada życzenie, dochodząc do tytułowego Zoltara, i Zoltar je spełnia. Chłopiec chce zostać duży i rzeczywiście następnego dnia budzi się już w ciele dorosłego mężczyzny, z czego wynikają mniejsze lub większe zabawne dla niego perypetie. A przed nami figurka związana właśnie z tymże filmem Funko Pop, wydana w roku 2019 pod numerem 796, mierząca aż 6 cali, czyli spora jak na Funko Popy. 6 cali, czyli 15 cm, ukazująca właśnie maszynę do spełniania życzeń tytułowego Zoltara. Tutaj mamy oczywiście miejsce na wrzucenie 25-centówki, które lądują tutaj. Następnie Zoltar. Jak sam wskazuje, Zoltar mówi, wypowiedz swoje życzenie. No i wcześniej jeszcze trzeba nacisnąć czerwony przycisk. Figurka bardzo, bardzo ładnie zrobiona, ten Funko Pop. Bardzo dużo detali. No, jedna rzecz, która tutaj rzuca się w oczy, to to, że musimy sobie wyobrazić szybkę. Nie ma szybki, tutaj oczywiście musimy ją sobie wyobrazić, ale poza tym sami zobaczcie, jakie ładne detale. Co nam się rzuca w oczy, jeżeli chodzi o tył figurki? Mianowicie to, co było również w filmie, że automat działał niepodłączony do prądu, czyli była to czysta magia. Figurka, która jest tutaj przed Wami, jest prawie kompletna, ponieważ brakuje na jej szczycie, to jest miejsce na taki typowy półksiężyc, który możecie zauważyć na minaretach meczetów przykładowo. Taki mały półksiężyc białego koloru, ale poza tym jak najbardziej cieszy oczy. Jeżeli macie możliwość ją zdobyć, no to myślę, że fajna by była akurat w każdej kolekcji, szczególnie w kolekcji tych, którzy lubią filmy z lat 80., a zwłaszcza komedie, nie mówiąc już o dorobku Toma Hanksa. Polecam ją serdecznie. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i do oglądania kolejnych materiałów. Trzymajcie się i do zobaczenia.